Dzień dobry, witam serdecznie.
Kłaniam się, szczęść Boże.
Pan Grzegorz Michał Braun.
Tak jest, tak będzie napisane na karcie wyborczej. Grzegorz Michał Braun.
Bardzo mi miło powitać pana w naszych skromnych progach w Radomiu.
Wzajem. Wzajem.
Dzisiaj o 18:00 spotkanie.
No właśnie, Plac Jagielloński.
Plac Jagielloński, 18:00. Zapraszamy serdecznie. Jeszcze jest godzina.
Już stoi dmuchana gaśnica, która jest dobrym punktem orientacyjnym. Wprawdzie mieszkańcy Radomia nie potrzebują tłumaczenia, gdzie to jest Plac Jagielloński, ale może jakieś osoby z okolic, z regionu, więc szukajcie dużej dmuchanej gaśnicy.
Tak, zapraszamy na Plac Jagielloński. Panie Grzegorzu, odniosłabym się może na początku do wczorajszego dnia.
Aha.
Czy podpalenie flagi Unii Europejskiej
Nie podpalenie, spalenie.
spalenie było pewnego formą manifestacji tego, co się zadziało w Parlamencie Europejskim?
Skuteczne spalenie. No to jest pewien komunikat, który odnosi się nie tylko do moich tam osobistych przypadków, uchylenie immunitetu, no, wykluczenia, kary, nękanie. Ja się nie uskarżam, tylko mówię, że jest taka sytuacja. A kto pada ofiarą? Wy, szanowni państwo, moi rodacy, zwłaszcza moi wyborcy, chociaż moim głosem staram się służyć wszystkim. No, Unia Europejska wam odbiera głos, w którym ja służę sprawie polskiej, polskiemu interesowi. No a że akurat wczoraj byliśmy z panem posłem Romanem Fritzem, posłem na Sejm Rzeczpospolitej, w ramach przygotowanej przez niego interwencji poselskiej w Ministerstwie Gospodarki, czy lepiej powiedzieć w Ministerstwie Przemysłu, lepiej powiedzieć w Ministerstwie Likwidacji Przemysłu, ze szczególnym uwzględnieniem przemysłu wydobywczego, górnictwa. No i cóż, okazało się, że tam właśnie w głównym holu nie tylko biało-czerwona, ale też i
Nie.
trudno nawet powiedzieć flaga, bo to po prostu jest pewien rekwizyt, dekoracja, która nie ma statusu prawnego w Polsce. Nie ma takiego, chwała Bogu, ciągle jeszcze państwa europejskiego i w związku z tym ten kawałek płótna nie przysługuje mu żadna ochrona prawna. A moim
Czyli ukarzą pana za to.
zdaniem, no bardzo jestem ciekaw, jak będą się za to zabierać, bo tutaj wezwania do tego z najwyższego szczebla, prawda, taka jest nagonka i w ogóle taka atmosfera, że wyjęty spod prawa, tym niemniej no, eksponowanie w miejscach takich jak właśnie siedziby władz polskich, flag innych organizacji, innych państw, to nie tylko jest nie na miejscu, ale jest moim zdaniem też nielegalne.
No właśnie, panie Grzegorzu. Panie Grzegorzu, a uchylenie immunitetu Jakie konsekwencje dla pana niesie za sobą i dla wyborców, bo jesteśmy tuż przed wyborami?
Z dnia na dzień żadne. Z dnia na dzień najkrócej żadne, bo właśnie pani to precyzyjnie nazywa, to jest tylko i aż uchylenie immunitetu. Immunitetu jako takiego nie traci się, nie zdejmuje, nie znika ten immunitet, on zostaje uchylony do konkretnej sprawy. To jest wyrażenie zgody na to, by prokuratura i ewentualnie sądy procedowały ze mną w charakterze oskarżonego czy podsądnego. I o co tutaj chodzi? Tu chodzi o remanenty, zaległości sprzed 1,5 roku, czyli o ten pakiet chanukowo-gaśnicowy plus różne inne przypadki.
Mhm. Rozumiem, czyli sprawa dotyczy
No i widzi pani, prokuratura nie potrafiła sklecić żadnego aktu oskarżenia, póki byłem posłem na Sejm w Warszawie, a tam immunitet przecież od razu mi uchylono. No i gonią tego króliczka, uchylają ten immunitet w Brukseli. Zobaczymy, co teraz z tym zrobią. Myślę, że dopiero będzie śmiechu co niemiara, jak będą musieli w sądzie przedstawiać podstawę prawną eksponowania świecznika chanukowego w Sejmie, bo takiej podstawy nie ma i nie było. No, więc gonią króliczka, wytwarzają atmosferę nagonki i starają się przedstawić mnie państwu tak, jakbym był wyjęty spod prawa. Otóż nie jestem wyjęty spod prawa, a nawoływania publiczne przez ministrów, marszałków i różnych tam innych funkcjonariuszy frontu ideologicznego do rozprawy ze mną, bo są takie nawoływania, wezwania do zadania mi śmierci cywilnej, czy nawet jakieś życzenia śmierci po prostu o charakterze podżegania do przestępstwa.
Mhm.
Najczęściej to anonimowi jacyś trole w internecie. No to jest o tyle poważna sprawa, że były już tego takie konsekwencje w postaci napaści z użyciem noża na jednego z moich działaczy, który rozwieszał baner, ogłoszenie wyborcze.
Plakaty, banery.
Więc to jest wzywanie do tego, żeby łamać prawo wobec mnie i moich współpracowników.
A myśli pan, że zmobilizuje się prokuratura bądź służby przed wyborami, żeby wyciszyć pana?
No, słyszę, że bardzo się mobilizują, bo to jest właśnie taka prokuratura, która działa na gwizdnięcie, na zamówienie polityczne. Natomiast jak trzeba na przykład bronić polskich dzieci przed seryjnymi dzieciobójcami, przed panią Gizelą Mengele z Oleśnicy i jej współpracownikami, którzy zabijają tam dzieci zastrzykiem chlorku potasu do serca, no to wtedy prokuratura działa niewątpliwie opieszale, ze spóźnionym refleksem, no i ci ludzie są wręcz chronieni, noszeni na rękach w mediach niektórych centralnych, więc widać tutaj dysproporcje.
Jeszcze chciałam, bo rozmawiamy w tej chwili właśnie o tej sytuacji z Oleśnicy, natomiast chciałam zapytać o taką bardzo ważną rzecz. W swoim programie opowiada się pan za przywróceniem kary śmierci.
Bezwzględnie.
W jakich przypadkach miałaby zastosowanie i jak przekonałby ludzi?
Morderstwo, odebranie życia z premedytacją, zwłaszcza w przypadkach, w których mamy do czynienia ze zbrodniarzami zwyrodniałymi, dzieciobójcami, czyny na szkodę nieletnich, małoletnich powinny budzić szczególną odrazę i powinny być szczególnie penalizowane. Dalej zdrajcy i szpiedzy obcych państw, także dezerterzy w obliczu wroga, przy czym tu zastrzeżenie, ja po to kandyduję, żeby między innymi Wojska Polskiego na żadną cudzą wojnę, broń Boże, ukraińską nie posłać. Po to kandyduję, żeby odrzucić pakt migracyjny, żeby odrzucić Zielony Ład, odrzucić roszczenia żydowskie, zapewnić bezpieczeństwo.
A w jaki sposób właśnie, pan tak realnie myśli o odrzuceniu tego Zielonego Ładu?
No po prostu trzeba go wypowiedzieć, stwierdzając jego niekonstytucyjność i stawiając przed prokuratorami i sądami i okładając adekwatnymi karami tych zdrajców i durniów, którzy to na nas sprowadzili. Co sprowadzili? Zaoranie polskiego rolnictwa, kotlet świerszczowy zamiast schabowego, wszystko z Argentyny albo z Ukrainy, ekoschematy, ugorowanie, zalewanie i jeszcze dyrektywa budynkowa i jeszcze w każdym rachunku za prąd, zresztą to na wsi i w mieście, 40% narzutu od urojeń klimatycznych, zasypanie polskiego górnictwa, likwidacja polskiej energetyki.
No tak. Tak.
Dziś byliśmy tutaj z Rafałem Forysiem, członkiem Komitetu Politycznego mojej partii, moim najbliższym w tym regionie współpracownikiem. Byliśmy pod elektrownią w Kozienicach po to, żeby bardzo wyraźnie tam ogłaszać, że my się na to nigdy przenigdy nie zgodzimy, żeby ceny prądu były zawyżane dla wszystkich, dla gospodarstw domowych i dla firm.
I dla firm przede wszystkim.
Z czego ceny wszystkiego szybują w górę, no bo jeżeli jest taki narzut na węgiel czarny ETS, handel emisjami blisko 60%, na węgiel brunatny blisko 70%, to wszyscy za wszystko przepłacamy i wszyscy bankrutujemy i jesteśmy na drodze do wywłaszczenia.
Tak. Coraz biedniejsi się stają Polacy.
No a nam chodzi o to, żeby Polacy mieli w kieszeni więcej, a nie mniej, żeby mieli gotówkę, żeby nie byli pod stałą inwigilacją, pod uciskiem podatkowym i pod ciężarem talmudyzmu biurokratycznego, więc ogłaszamy to uwolnienie polskiej przedsiębiorczości, małych, średnich, mikroprzedsiębiorców, PIT, CIT do likwidacji. Perspektywicznie oczywiście właśnie trzeba odrzucić wszechwładzę Reichsführerin von der Leyen i Unii Europejskiej. Trzeba także wyjść z VAT-u, dlatego że samo naliczanie VAT-u powoduje takie komplikacje, że niektórzy przedsiębiorcy, proszę Państwa, w ogóle nawet nie występują o zwrot nadpłaconego VAT-u, bo się boją, że popadną w oskarżenie o matactwo jakieś.
No nie lada wyzwaniem jest prowadzić biznes w Polsce, że tak powiem, na te czasy.
I my chcemy to zmienić, chcemy, żeby polska przedsiębiorczość była pod ochroną, a nie pod ostrzałem ze strony własnego państwa. A jednocześnie chcemy, żeby międzynarodowe korporacje wreszcie zaczęły coś zostawiać w polskim budżecie, bo na razie mają takie działy prawne, że się ostatecznie z wszystkiego wykręcą i nic nie zostawią, a Polak płaci i płaci na dodatek na utrzymanie różnych innych narodów 5% PKB na Ukraińców, 800 plus ukraińskie. Ja jako kandydat na prezydenta to wyraźnie deklaruję, żadnych centrów integracji cudzoziemców nie pozwolę w Polsce budować i nie zgodzę się na to, żeby z polskich kieszeni były wyciągane pieniądze na niepolskie sprawy.
No Polacy już coraz bardziej czują, jeżeli chodzi o to, że są gdzieś już nawet trzeciej kategorii narodem w swoim kraju.
No to nawet nie jest, nie ma w tym żadnej przesady i nie jest to nawet żadna przenośnia, tylko tak jest dosłownie, jak pani redaktor mówi, z Radomia waszym najprawdopodobniej nie najnowszym samochodem nie wjedziecie już do Warszawy Śródmieścia i do Krakowa Śródmieścia. Nie wjedziecie, bo tam są strefy wykluczenia i dyskryminacji pod pretekstem, że czyste powietrze, że planeta płonie, się zdaje Trzaskowskiemu, prezydentowi stołecznemu, i pod tym pretekstem klimatycznym jesteście już obywatelami gorszej kategorii.
Tak, tak. Ograniczenie, tak.
Temu się sprzeciwiam, opowiadam się za równością obywateli wobec prawa.
Ja mam wrażenie, że to troszkę i tak pędzi, bo ostatnio będąc w Warszawie zorientowałam się, że większość parkometrów jest już tylko płatność blikiem bądź przelewem, kartą.
No właśnie, a to jest bezprawne.
To jest dyskryminacja osób, które chcą korzystać z gotówki.
A to jest bezprawne. To jest dyskryminacja. Tak, to jest dyskryminacja Polaka zwyczajnego, Polaka analogowego. I nie wolno tak robić. Zresztą inny rodzaj dyskryminacji to są napisy w innych językach, wie pani. Są miejsca, są reklamy, w których sprzecznie z ustawą o języku polskim, obcym alfabetem, obce treści.
Widujemy.
Ja to akurat sobie radzę, bo ja jeszcze za PRL-u chodziłem do szkoły, to cyrylicą władam i jakoś tam, prawda, wprawdzie niechętnie, ale się nauczyłem, więc ja zrozumiem, no ale co z młodszymi ode mnie? Znowu, ja stoję na gruncie prostych, czytelnych zasad tradycyjnych z zasadą równości wobec prawa.
Mam jeszcze pytanie od Polonii.
Bardzo proszę.
Dostałam takie zapytanie, może przeczytam. W wyborach prezydenckich 2015 Paweł Kukiz zdobył 20,8% głosów, zajmując trzecie miejsce. Jego sukces był szczególnie widoczny wśród młodych wyborców oraz Polonii za granicą. W bieżącej kampanii prezydenckiej zauważalny jest brak zaangażowania kandydatów w kontakt z Polonią. I tu jest pytanie do pana, jak pan chce zachęcić i dotrzeć do Polaków za granicą, bo nas też oglądają dzisiaj na żywo zapewne.
O. Szanowni, drodzy rodacy, ja po prostu mam nadzieję, że rozumiecie, że kampania wyborcza, zwłaszcza w moim przypadku, no ona wymaga bardzo wytężonej pracy tutaj w kraju. W moim przypadku, czyli w przypadku kandydata, który ma 0 minut 0 sekund w mediach centralnych, warszawskich, zresztą również w mediach toruńskich mam te 0 minut 0 sekund.
Tak, to wiemy.
I rozumiecie, że to nie lekceważenie czy brak zainteresowania nie pozwala mi z krótkiego czasu kampanii wyborczej wykroić tego tygodnia, który by należało, żeby pojechać i do Ameryk, najlepiej obu, i na Wyspy Brytyjskie. Wypadałoby, ale nie jadę, bo po prostu nie wyrobię się tutaj z objazdem wszystkich okręgów, wszystkich województw. Ale przecież państwo mnie znacie. Przecież ja nie przypominam sobie o Polakach Polonii i Polakach na Kresach, tylko koniunkturalnie na użytek kampanii wyborczej. Ja bywałem u was przed laty i przez lata, jeszcze jako reżyser, dokumentalista. Gościliście mnie i w Stanach Zjednoczonych, i w Kanadzie, i w Anglii, i w Irlandii, no i w różnych innych krajach bywałem. Bardzo dziękuję za tę gościnę. Dziękuję za wyrazy życzliwej pamięci. Wiem, że ta pamięć jest i jestem spokojny o to, że robiąc przegląd kandydatów, no państwo bardzo łatwo dojdziecie do wniosku, że jestem waszym kandydatem, dlatego że systematycznie, tak długo jak długo funkcjonuję publicznie, upominałem się o przywrócenie Polakom poza granicami należnej i potrzebnej, oczekiwanej przez nas, patriotów tutaj w kraju, oczekiwanej roli do odegrania na polskiej scenie politycznej. Ja chciałbym, żeby to Polonia więcej mówiła do kraju niż odwrotnie, a w praktyce jest tak, że właśnie od czasu do czasu pojedzie jakiś prezydent czy jakiś kandydat, wstawia mowę, gdzieś tam się próbuje
Tak.
wmontować w jakąś imprezę czy jakieś wspólne zdjęcie i tyle go widzieli. Ja chciałbym, żeby to było zaangażowanie systematyczne, zaangażowanie Polonii, no na przykład takie akcje obrony polskiej tożsamości i polskiej majętności. Mam na myśli akcję przeciwko 447 aktowi amerykańskiemu. No to są wielkie zasługi. Niestety nie było adekwatnej odpowiedzi ze strony Warszawy. Warszawa nie podjęła tego, co tam nasza Polonia zainicjowała. Ale możemy to zmienić. Potrzebny jest prezydent, który będzie stał na gruncie jednego najważniejszego strategicznego sojuszu, to jest sojuszu polskiego prezydenta z polskim narodem. Taki prezydent jest potrzebny, a nie koniunkturalista, nie serwilista, nie prezydent lokaj, który się będzie wieszał u cudzej klamki. Niezależnie od tego, gdzie ta klamka zamocowana, czy na wschodzie, czy na zachodzie, prawda? Nie należy wieszać się u cudzej klamki, bo kimś takim prędzej czy później wytrą podłogę. Więc moje hasło: pokój, nie wojna, normalizacja, a nie eskalacja, zwłaszcza w stosunkach z najbliższymi sąsiadami. No i uwolnienie polskiej przedsiębiorczości, małych, średnich mikroprzedsiębiorców, PIT, CIT do likwidacji, ZUS do wygaszenia, zniesienie barier dostępu i podatkowych, i biurokratycznych, obniżenie ceny kosztów pracy i ceny energii, bo to nas zabija i jeżeli tego dokonamy, jeżeli właśnie odrzucimy, no chociażby te Zielonego Ładu, te narzuty klimatyczne od tych urojeń, no to wtedy, szanowni państwo, nawet i wy, Polonusi, nawet i wy, którzy jesteście gdzieś na obczyźnie, zaczniecie poważnie myśleć o powrocie do ojczyzny, czy to w sprawach rodzinnych tylko, czy w sprawach biznesowych. Ale musicie mieć dokąd wracać i dlatego trzeba odzyskać niepodległość.
Właśnie. Właśnie, żeby mieć dokąd wracać. A proszę mi powiedzieć, panie Grzegorzu, jak pan przewiduje, jaki próg procentowy, który by pan uzyskał przy wyborach, by był satysfakcjonujący?
O, proszę państwa, ja myślę, że to już jest bardzo poważne osiągnięcie, że ja tutaj siedzę, pani redaktor mi zadaje jakieś pytania i ja jestem w kontakcie z rodakami. To jest poważne osiągnięcie, jak na kogoś, kogo miało nie być. No właśnie wezwania do tego, żebym zniknął.
No i przewidywano bardzo nikłe szanse u pana.
No więc kiedy moja kandydatura została zarejestrowana, to przecież jeszcze przez długie tygodnie uporczywie w ogóle nie pojawiło się moje nazwisko w sondażach wyborczych. Kiedy się już pojawiło, to się pojawiło gdzieś na jakimś poziomie homeopatycznym, no ale okazało się, że to przemilczenie i przekłamanie nie działa, że na spotkania wyborcze przychodzą Setki, tysiące rodaków, że ja wprawdzie mam 0 minut 0 sekund, ale tysiącami podpisuję gaśnicę, jak Polska długa i szeroka, i też sam tego nie wymyśliłem.
Teraz i drabinę chyba widziałam.
Też się zdarzyło. No więc przychodzą z tym rodacy, to jest spontaniczne, to nie jest wyreżyserowane, to nie jest przeze mnie skalkulowane.
Pan nie przywozi autokarem swoich wyborców.
Nie, no, ani tych gaśnic na palecie mój sztab za mną nie wozi, tylko ja stoję i je podpisuję. Staram się i robię to z poczuciem, że ten szeroki front gaśnicowy, front patriotyczny, front odzyskania niepodległości, że naprawdę jest szerszy niż to wynika z zafałszowanej w mediach jakiejś wizji sondażowej. No i już za dni niewiele, za 10 dni z małym plusem okaże się, jak to wypadło, ten plebiscyt narodowy.
Niedługo, tak.
Kto za Polską, a kto za eurokołchozem, kto za niepodległością, a kto za globalistycznym, zielonym, tęczowym ładem, kto za komuną, eurokomuną, a kto za wolnością, normalnością, za zachowaniem narodowości, zachowaniem własności i zapewnieniem bezpieczeństwa Polakom. Dziś tego bezpieczeństwa nie ma, bo jest sprowadzane na nas niebezpieczeństwo. Migracja w ramach paktu migracyjnego, wojna, no i bankructwo na raty.
Są obawy wśród ludzi.
I temu chcę się przeciwstawić.
I tak nas karmią tym strachem już od ponad kilku ładnych lat ostatnio. Fundują nam jak nie zamordyzm, to później właśnie nie naszą wojnę po prostu i teraz imigrantów.
I wróci, i wróci, wróci jak amen w pacierzu. Wróci wszystko, co najgorsze i jeszcze gorsze. Zafundują nam następną pandemię, pobudują kolejne centra integracji cudzoziemców, poślą na cudzą wojnę i przywalą jeszcze podatek katastralny, jeżeli tego nie zatrzymamy. Po prostu bezkarność rozzuchwala i ponieważ w ostatniej dekadzie ten proces wywłaszczenia i wyzucia z tożsamości Polaków, on przybrał tempo galopujące, no to ci, którzy to robią, no dlaczego mieliby się cofnąć? Dlaczego mieliby się wahać? Dlaczego mieliby Żydzi nagle zapomnieć o swoich roszczeniach i uroszczeniach? Dlaczego mieliby przestać nas obsmarowywać na całym świecie, że jesteśmy rabusiami, mordercami Żydów, prawda? Dlaczego mieliby to zrobić? Dlaczego miałby Eurokołchoz przestać narzucać nam szkodliwą politykę, dewastować naszą gospodarkę, jeżeli się sami temu nie sprzeciwimy? No więc sprzeciwmy się, odzyskajmy niepodległość.
Właśnie tak jak słucham, jak pan mówi o tym innym narodzie na rzecz, <laughs> może nie będę, żeby nas nie banowano, To ogromne zarzuty. Wczoraj panią Martę Wcisło słuchałam, jakie zarzuty wobec pana, że pan się znalazł w jednym razem z panem Kamińskim, z panem Wąsikiem, że pan jest antysemitą. Widział pan to nagranie może?
Panie redaktor, z całym szacunkiem, ja nie mam czasu zapoznawać się z wszystkimi wymysłami najdzikszymi i insynuacjami pod moim adresem.
Jak
Nie mam na to rzeczywiście czasu, ale mój Boże, no niektórzy mylą antysemityzm ze spostrzegawczością, prawda?
to są główne zarzuty, że pan jest antysemitą, więc
Kto jest antysemitą? Ten, kto nie lubi Judejczyków, czy ten, kogo oni nie lubią? Kto jest antysemitą?
czy ten, kto jest za Polską?
Jeszcze raz?
Czy ten, kto jest za Polską?
A no właśnie, no szanowni państwo, odzyskajmy niepodległość. Niektórzy, może nawet i z państwa,
A w jaki sposób właśnie odzyskać tą, jak ludzie zadają pytanie, no tak, pan Braun mówi, odzyskajmy niepodległość, ale jak to zrobić? Jak taki normalny, zwykły Kowalski, mieszkający sobie w Radomiu może...
wybierzcie takiego prezydenta, który chce to zrobić w waszym imieniu. Prezydenta, który nie chce posyłać was na cudze wojny. Prezydenta, który nie chce wam sprowadzać tutaj subsaharyjskich inżynierów z nożami w zębach. Prezydenta, który kiedy trzeba było, był no nie po szkodzie, <laughs> tylko przed szkodą starał się ostrzegać. Prezydenta, który się nie pomylił w kwestiach zamordyzmu pandemicznego i w kwestii ukrainizacji, i w kwestii roszczeń żydowskich.
Pan był na ulicy z ludźmi przez ten czas.
No ja się nie pomyliłem w tych sprawach, więc dlatego się zgłaszam do tej roboty, że sądzę, że mogę wytrzymać ciśnienie, które się wiąże z pracą polityczną na rzecz Polski. Ciśnienie gaśnicowo-hanukowe, proszę państwa. Ja je wytrzymuję.
No duże ciśnienie na pana idzie w ostatnim czasie również. Ja mam jeszcze pytanie, panie Grzegorzu, odnośnie, bo dostałam od ludzi zapytanie, bo obiecał pan, że powstanie muzeum, jeżeli pan będzie prezydentem, przy pomniku Domostwa.
No to jest szersza moja wizja, proszę państwa.
To jest temat, który interesuje
Muzeum w Domostawie, no tam po prostu wypada, żeby ci, którzy się zatrzymują, żeby mogli po prostu zapoznać się z historią, uzyskać informacje, żeby tam na miejscu była literatura przedmiotu, żeby były różne formy popularyzacji tej wiedzy, filmy, książki, no i żeby była ekspozycja. Tak, to się należy i ja po prostu patrzę na to, jak inne narody, poważne państwa, jak do tego podchodzą i jak propagują swoją wrażliwość, swoją pamięć historyczną, jak o nią dbają i Amerykanie, i Rosjanie, notabene, dbają.
Czyli mogą Polacy liczyć.
No a ponieważ w Warszawie rządzą zdrajcy i zaprzańcy, oni nie mają ani głowy, ani serca do polskich spraw. Ale moja wizja jest szersza. Ja chciałbym, żebyśmy ruszyli z projektem na skalę światową, pionierskim i wyjątkowym, projektem, który roboczo nazwijmy Światowe Centrum Przeciwko Ludobójstwu. Światowe Centrum Przeciwko Ludobójstwu.
Taki duży projekt.
Polska z jej doświadczeniem historycznym, naszym, narodowym, rodzinnym doświadczeniem. Polska jest do tego upoważniona i powołana, żeby być liderem takiego projektu, w którym spotkać się możemy z bardzo wieloma innymi narodami i możemy podać sobie rękę ponad granicami, dlatego że wiele narodów ma tragiczne doświadczenia i te doświadczenia to jest z jednej strony doświadczenie zbrodni, ludobójstwa, a z drugiej strony doświadczenie przemilczenia. To, że Polacy są w tej chwili są oskarżani o najgorsze rzeczy, odsądzani od czci i wiary, no to między innymi z tego wynika, że nie ma roboty państwowej na tym odcinku. No jeżeli mówi minister z Warszawy, minister o zgrozo edukacji, że polscy naziści budowali obozy zagłady, jeśli premier aktualny przejęzycza się i gdzieś tam mówi za granicą w przemówieniu, że w 1939 roku to Polacy napadli na Westerplatte, no to litość.
Uważa pan, że to są przejęzyczenia, bo kilka było w ostatnim czasie.
No nie, nie. Ja myślę, ja to ujmuję w cudzysłów gruby, tak jak kibice na jednym stadionie, prawda, się przejęzyczyli w sprawie pani minister Nowackiej. Nie, po prostu to są, powtarzam, zdrajcy i zaprzańcy, ludzie, którzy najwyraźniej już, jak to się mówi, z obfitości serca usta mówią, prawda? Oni mają najwyraźniej tak głęboką znieczulicę na polską sprawę narodową, że są w stanie tak się wyjęzyczyć i przejęzyczyć.
Przejęzyczać, tak. Panie Grzegorzu, widziałam, że tak, już czas, chciałabym pana uwolnić, że tak powiem, do roboty, ale jeszcze jedno ważne pytanie, bo dostaję ciągle i gdzie pana widzą, co pan nosi w teczce?
Do roboty, po prostu do roboty. A to w drugiej turze. Szanowna pani redaktor, mogę uchylić rąbka tajemnicy w drugiej turze.
Bo to jest ciekawostka, którą trzeba by rozwiązać kiedyś.
No ja jestem po prostu człowiek już starszej daty, PESEL mam już z lekka nieaktualny i można powiedzieć, że jestem człowiekiem analogowym. To znaczy nie wszystko noszę tutaj w jakimś urządzeniu poręcznym, podręcznym, elektronicznym, ale lubię różne rzeczy nie tylko przeczytać, ale też i przechować na papierze.
Myślę, że kiedyś się spotkamy i zobaczymy, co w tej teczce jest.
Polecam się.
Ja dzisiaj dziękuję bardzo. Zapraszamy na Plac Jagielloński w Radomiu, bo jeszcze jest czas. Będzie pan Grzegorz Michał Braun.
No i moi przyjaciele i współpracownicy i towarzysze mojej pracy politycznej. Będą panowie posłowie Roman FRIZ i Włodzimierz Skalik, posłowie na Sejm, przedsiębiorcy z wieloletnim stażem. Będzie Rafał Foryś, przewodniczący Okręgu Radomskiego Konfederacji Korony Polskiej, mojej partii. Będą inni nasi działacze i współpracownicy i będzie szeroki front gaśnicowy. No i będzie, bo już właśnie mówiłem, że jest tam wyeksponowany ten dmuchaniec gaśnicowy.
Dmuchaniec.
No tam wprawdzie zjeżdżalni nie ma, to od razu rozczarowuje, ale myślę, że jest to taki dobry punkt orientacyjny.
Zabierajcie gaśnice i drabiny.
Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Z Panem Bogiem. Mamy to.
Tak.
Było. To było na żywo?
Dziękuję bardzo.
Tak?
Tak, dziękuję.
Bardzo dziękuję.